Cześć, z tej strony Mateusz i witam Was ponownie na kanale TEach Technology. W tym materiale będziemy rozmawiali o widokach SQL Server. Czym w ogóle są widoki i jak one działają? Widoki w SQL Server to wirtualne tabele utworzone w oparciu o zapytania select. Definiowane są za pomocą instrukcji CREATE VIEW i działają jak zwykłe tabele, ale nie przechowują bezpośrednio danych. Zamiast tego widoki przechowują definicję zapytania, które jest wykonywane w momencie, gdy dany widok jest używany. Inaczej mówiąc, kiedy to użytkownik odwołuje się do widoku, SQL Server wykonuje zdefiniowane zapytanie, aby zwrócić wyniki. Jakie zastosowania mają widoki i co daje ich wykorzystanie? Uproszczenie złożonych zapytań. Widoki mogą upraszczać dostęp do skomplikowanych zapytań. Zamiast pisać je wielokrotnie, można utworzyć widok i odwołać się do niego jak do zwykłej tabeli. Bezpieczeństwo i zarządzanie dostępem. Widoki mogą ograniczać dostęp do wrażliwych danych. Można utworzyć widok zawierający tylko określone kolumny i wiersze, a następnie nadać uprawnienia do tego widoku zamiast do całej tabeli. Tak zwana abstrakcja warstw danych. Ukrywamy szczegóły struktury bazy danych przed użytkownikami lub aplikacjami. W ten sposób można zmienić strukturę bazy danych bez wpływu na aplikacje korzystające z widoku. Optymalizacja zapytań. Widoki indeksowane mogą poprawić wydajność zapytań. Są to widoki, które przechowują wyniki zapytania w fizycznej postaci, co pozwala na bardzo szybki dostęp do danych. Aby nie skupiać się tylko na teorii, zobaczmy, jak w praktyczny sposób zbudować widok i jak go wykorzystać. Standardowo uruchamiamy SQL Server Management Studio, otwieramy nowe okno do wpisywania zapytań i upewniamy się, że jesteśmy połączeni z wybraną bazą danych, którą w moim przypadku jest AdventureWorks 2022. Na początek napiszmy proste zapytanie łączące ze sobą wyniki z trzech tabel.
Select gwiazdka from sales customer i nazywamy tą tabelę SC. I teraz składnia join, czyli dodajemy sales sales territory, nazywamy ją SST i łączymy po kolumnach Territory ID z kolumny, która obecnie się nazywa SC i to jest to samo co z SST Territory ID. Tutaj akurat jest zbieżność nazw ta sama. Następnie dodajemy jeszcze jedną kolumnę, jeszcze jedną tabelę. Sales Salesperson, nazywamy ją SP i łączymy ją z SC po Customer ID SP i w tym przypadku jest to Business Entity ID. I może teraz w sekcji Select wypiszmy sobie przykładowe kolumny z poszczególnych tabel. Niech to będą na przykład z SC Account Number, jeszcze jedno z SC i niech to będzie Store ID. Następnie z SST wypiszmy sobie Name oraz z SST wypiszemy Country Region Code. I jeszcze mamy SP i tutaj niech to będzie Business Entity ID oraz Sales YTD. Wykonujemy to zapytanie. Możemy powiedzieć, że aktualny wynik naszego zapytania jest dość ściśle sprecyzowany. Oczywiście nie jest to bardzo skomplikowane zapytanie, natomiast łączy ono ze sobą już trzy różne tabele, a także prezentuje tylko wybrane kolumny wynikowe. Teraz kolej na utworzenie widoku. Dodajemy na początku naszego zapytania Create View. Create View i nazwijmy nasz widok może VW nowy widok. I na koniec piszemy słowo S. Wykonajmy całość tego zapytania.
Zakończyło się ono sukcesem, także upewnijmy się, czy pojawił się nowy widok na naszej liście dostępnych widoków przypisanych do wybranej bazy danych. Odświeżmy na początku naszą bazę i tutaj w folderze Views możemy odnaleźć zdefiniowane widoki. Tutaj wiele widoków jest predefiniowanych podczas importu tabeli AdventureWorks 2022. I tutaj widzimy, że widok, który nazwaliśmy nowy widok, jest dostępny na naszej liście. Dzięki utworzeniu takiego widoku nie będziemy musieli za każdym razem wylistować listy kolumn wynikowych oraz pamiętać, po których kolumnach łączyć tabelę. Ale jak teraz wykorzystać taki widok? Do danych, które przechowujemy w widokach, odwołujemy się identycznie jak do tabel. Skasujmy to, co napisaliśmy do tej pory i napiszmy najprostsze zapytanie. Select gwiazdka from i w tym momencie musimy wypisać nasz widok. Wykonujemy to zapytanie i widzimy, że dostaliśmy dokładnie taki sam rezultat, jaki mieliśmy wcześniej w skonstruowanym zapytaniu select. Zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić w takim widoku i jak z nim pracować. Może wypiszmy sobie tylko część kolumn. Podejrzyjmy, jakie kolumny mamy dostępne i zamiast gwiazdki napiszmy store ID, name, country, region code i wykonajmy to zapytanie. A co ze składnią where? To też sprawdźmy. Napiszemy where i załóżmy, że chcemy wykluczyć wyniki z kolumny Country Region Code, które są różne od US.
Jest różne od US. Otrzymaliśmy przefiltrowane wyniki i widzimy, że wszystkie operacje wykonujemy identycznie, jak robimy to na tabelę. Teraz przypomnijmy sobie działanie funkcji agregującej count i zamieńmy wypisane kolumny w sekcji select na count i gwiazdkę. W ten sposób policzyliśmy, ile wierszy w naszym zapytaniu ma wartość inną niż US w kolumnie Country Region Code. Był to bardzo prosty przykład pokazujący, jak zbudować widok i jak później go wykorzystać. Przeprowadźmy teraz mały test, aby zobaczyć, czy faktycznie widoki odnoszą się do wartości w innych tabelach. Usuńmy sobie tutaj to wszystko i na początek utwórzmy kopię tabeli Human Resources Employee, tak aby nie wprowadzać modyfikacji w oryginalnej tabeli. Select gwiazdka into pracownicy, bo tak sobie nazwiemy naszą nową tabelę, from Human Resources Employee. Wykonajmy to zapytanie. O tym, jak tworzyć kopie tabel i jak z nimi pracować, opowiadałem w dedykowanym materiale, a link oczywiście znajdziecie w opisie. Kiedy mamy już utworzoną tabelę pracownicy, napiszmy kolejne bardzo proste zapytanie. Select count from pracownicy where gender równa się M. To zapytanie zwraca wynik pokazujący, ile osób w naszej tabeli jest oznaczonych jako mężczyzna. Stwórzmy teraz widok, który będzie nam zwracał aktualny stan mężczyzn w naszej tabeli. Dopiszmy więc na początku polecenie CREATE VIEW. CREATE VIEW i nazwijmy nasz widok liczba M. I wykonajmy to polecenie.
Otrzymaliśmy błąd. Wynika on z tego, że nasze kolumny, które definiujemy w widoku, muszą zostać nazwane. Tak samo jak nazywamy każdą kolumnę podczas tworzenia tabeli. Więc nazwijmy naszą kolumnę odnoszącą się do funkcji agregującej count tak samo jak nazwaliśmy nasz widok. Dopiszmy więc as liczba m i wykonajmy ponownie to zapytanie. Odświeżmy bazę danych i zobaczmy, czy nowy widok został utworzony. Może nie w tym folderze, a w folderze views. Widok został utworzony, więc upewnijmy się, że zwraca on taką samą liczbę mężczyzn. Select gwiazdka from liczba M. Wygląda na to, że wszystko się zgadza. Więc wykonajmy ostatnie zadanie polegające na usunięciu kilku wierszy z oryginalnej tabeli pracownicy, do której odwołuje się nasz widok, i sprawdźmy, czy rezultat będzie widoczny właśnie w wyniku zwracanym przez widok liczba M. Zobaczmy, ilu mężczyzn w tabeli pracownicy ma przypisaną liczbę godzin zwolnienia lekarskiego większą niż 60. I select gwiazdka from pracownicy. Podejrzyjmy sobie może tą tabelę na początku. I dodajmy teraz składnię where gender równa się M oraz sick leave hours jest większy od 60. I tutaj otrzymaliśmy 37 wierszy wynikowych. To teraz usuńmy te wszystkie pozycje z naszej bazowej tabeli pracownicy. Zamieńmy składnię select gwiazdka na delete from O, i doprowadźmy zapytanie do takiej postaci. Wykonujemy i widzimy, że 37 wierszy zostało usunięte. Usuńmy to zapytanie i sprawdźmy, ile pozycji pokaże w tym momencie nasz widok. Nie otrzymujemy już liczby 206, jak było to pierwotnie. Także jest to idealny przykład tego, jak działają widoki. A na sam koniec zobaczmy, jak w prosty sposób skasować widok, kiedy przestaje on być potrzebny. Napiszmy polecenie drop view liczba m. Wykonajmy to zapytanie, odświeżmy naszą bazę danych, otwórzmy widoki i widzimy, że widoku liczba m nie ma na naszej liście. I tak naprawdę to tyle. Nasz widok w ten sposób został trwale usunięty. Reasumując, widoki usprawniają nam dostęp do wcześniej przygotowanych i często skomplikowanych zapytań. Pracujemy na nich tak samo jak na tabelach i co więcej, użytkownicy nie muszą mieć dostępu do całej tabeli, co i tak często pokrywa się z faktycznym stanem polityk bezpieczeństwa, jakie mamy w naszych firmach. Dzięki wielkie za uwagę. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję i łapkę w górę, co także pozwoli na to, aby to szkolenie trafiło do większej ilości odbiorców. Do usłyszenia.